Pada śnieg, pada śnieg, na daście jestem ja. Hej, cześć, witajcie, moi drodzy, z tej strony Kukuli, Bali Bali, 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 Bali. Dzisiaj dzień tydzieniowy, 8 grudnia, moi drodzy, 163 członków, no, czyli od wczoraj trzech, kurczę, tutaj doszło was, także fajno, elegancko. No i co? No i lecimy z tym, nie? Jednak nie wleci dzisiaj jeszcze jeden odcinek, ale wleci w tym tygodniu. No, lecimy na członków, strona, to już wam mówię, która jest. No nie, nie powiedział. <laughs> Jednak wam nie powiem, która strona. Ale strona numer 4. No więc może być ciekawie. O, 61, o, czego mi się to dowiadujemy. Dobra, dawaj mi to, panie Grzybo. I numer 22, 19. Dobra, 19 ziomek, czwarta strona. No, czy będzie takie coś w ogóle? Może być ciężko. O, Pato Antek Noel, o co chodzi? Yeah. Mamy to. 6, 9, 12, 15, 19, 6, 9, 12, 15, 18. I co wy na przykład o tym myślicie? 9 listopad, Makamafo, ale ostatnia gra 4 czerwca. No tak wiecie, nie? I co myślicie? Zobaczymy. Najwyżej może sobie policzymy później. Kto z takich starych kont nie odpisał i się po prostu zalosuje za jednym odcinkiem parę osób, co? No, moi drodzy, także my się widzimy już jutro i co? Trzymajcie się cieplutko bardzo, grzejcie zamarznięte łapki przy kominku i do zobaczenia, do usłyszenia. Narka. Elo.